Historia z gatunku tych skomplikowanych. Ukraińska modelka przemyca do Polski elementy bomby, które mają posłużyć rosyjskim opozycjonistom, takim antyputinowskim, takim ze statusem uchodźcy, do wysadzenia gazociągu w Sosnowcu i instalacji Tauronu. Zamach udaremniono w lipcu dwa tysiące dwudziestego czwartego, czyli wszystko się dobrze skończyło. Gazociąg jest cały, Ukrainka za udział w zamachu otrzymała grzywnę i to niezbyt wysoką. Mózg operacji siedzi bezpiecznie na Ukrainie, a i uchodźca z Rosji zdążył bezpiecznie ujść do Rosji. <laughs> Czyli dzień jak co dzień w państwie podczas procesu rozkładu. Więc zapraszam. Witam Was. Zachowanie strony ukraińskiej wskazuje, że mamy do czynienia z działaniami, które mogą nosić znamiona terroryzmu państwowego. Otóż mózg operacji ma być powiązany z ukraińską służbą bezpieczeństwa. Co ciekawe, mimo wydania czerwonej noty przez Interpol, strona ukraińska nie chce wydać człowieka wskazanego jako mózg operacji polskiej prokuraturze. Dlatego też materiał dedykuję tym wszystkim, którzy tak się cieszą, iż domniemany sabotażysta podejrzewany o wysadzenie gazociągów Nord Stream nie został wydany Niemcom.
Wniosek władz niemieckich o wydanie Wołodymyra Żurawlowa nie zasługuje na uwzględnienie.
Oto według policyjnych materiałów domniemany mózg operacji dywersyjnej, poszukiwany w sprawie przygotowania zdarzenia zagrażającego życiu i bezpieczeństwu publicznemu, z wątkiem użycia materiałów wybuchowych. Ścigany między innymi z artykułu sto sześćdziesiątego trzeciego i sto sześćdziesiątego czwartego Kodeksu Karnego. To właśnie Yurii Kovalenko, nie mylić z Pawłem, jak twierdzą śledczy, miał spinać wszystkie elementy planu. Jak zeznała Krystyna S., która w grupie pełniła rolę kurierki, Kowalenko utrzymywał się z prowadzenia warsztatu i handlu autami. Przełom nastąpił w dwa tysiące dwudziestym drugim, kiedy to Kowalenko przybył do Polski i zaczął opiekować się rodakami uciekającymi przed wojną. Wszyscy pamiętamy.
Wpuszczani są wszyscy, niezależnie od tego, jakie mają obywatelstwo, niezależnie od tego, jakimi dokumentami się legitymują. Wpuszczane są także osoby, które się le- nie legitymują żadnymi dokumentami.
Na czym to konkretnie miało polegać i dlaczego na tej pomocy tak bardzo się wzbogacił, tego nie wiemy. Jednak w środowisku poszła fama, że Kowalenko pracuje dla S B U. W tym czasie Kowalenko krążył między Ukrainą a Polską, tak samo jak modelka, kurierka Krystyna S. Poznali się kilka lat wcześniej, raczej nie byli parą, ponieważ z artykułu wynika, że ona, ona raczej gustuje w takich układach sponsorskich. Oczywiście nie oceniamy, tym bardziej, że dziewczyna ma bardzo dobre serce. Ja jestem tak wychowana, że jak ktoś prosi, to pomagam, tłumaczyła. Mówimy tutaj o zeznaniach w budynku sądu przed człowiekiem w todze.
Kiedyś nawet przywiozłam z Ukrainy kota, takiego zwykłego dachowca. U nas nikt nie pyta dlaczego ani po co, tylko robi. Dlatego też, kiedy przyjaciel poprosił ją o przewiezienie przez granicę paru drobiazgów dla uchodźców, w ogóle się nie zastanawiała. Spytacie się, ale czego może brakować w Polsce? Na pewno termosów, markerów i płynu do chłodnic. Oraz prawdziwy towar deficytowy, czyli powerbanki. Dobrze wiecie, że takie rzeczy to trzeba chować. Najlepiej w kole zapasowym, żeby nasi nie rozkradli. W butelce do chłodnic samochodowych w rzeczywistości znajdowało się jeden przecinek jeden litra nitroglikolu, płynnego materiału wybuchowego, silniejszego od trotylu. Z kolei powerbank z paczki był przerobiony na zegar i urządzenie zasilające zapalniki. Turystyczny termos zawierał wkładkę kumulacyjną mającą ukierunkować siłę eksplozji. Ale to nie wzbudziło czujności Krystyny. Może taki powerbank z dorobionym chałupniczo zegarkiem lepiej trzyma. Jestem zwykłą dziewczyną ze zwykłego życia. Wiem, jak działa kamera w telefonie, wiem, jak nastawić pralkę, ale nie wiem, jak wygląda bomba. Podkreślam, że nie jestem żadną terrorystką, zaklinała. Pewnie przy tym jeszcze zatrzepotała rzęsami, <laughs> ale przede wszystkim dostarczyła poświadczenie z szanowanej kijowskiej instytucji. Wzorowe referencje wystawiła Krystynie agencja z Kijowa, która ją zatrudnia. Jest profesjonalną modelką, współpracuje z topowymi markami na całym świecie. Uczestniczy w największych kampaniach reklamowych i jest bardzo miłą osobą. No, sami widzicie, że człowiek w todze nie miał innego wyboru. Oczywiście grzywna musi być taka nie za wysoka, taka dla proformy, sześć tysięcy złotych, czyli równowartość dwóch, trzech par butów, jakie otrzymała od swojego czeskiego sponsora, przyjaciela, no bo chłopak, chłopak siedzi w Bułgarii. Czyli za kadencji ministra Zupy ludzie trafiają do więzień za wpisy w internecie, na mediach społecznościowych, a za udział w przygotowaniu zamachu otrzymujesz stosunkowo niską grzywnę.
Niezły ten żurek, co? I będzie jeszcze drugie danie i deser.
Słońce Narodu zapewne ma na myśli otwarcie zawodu sędziego dla obcokrajowców na polskich paszportach. Pozostaje tylko czekać na następne reformy. Ja osobiście obstawiam odpowiadanie z wolnej stopy za szpiegostwo i dywersję. Zapakowała wszystko do pudełka po butach Golden Goose, które za pięćset euro sprezentował jej Simon, amant z Czech. Ale zaznaczam, że jej serce należy do kogo innego. Otrzymała wiadomość z danymi etykiety i nadała przesyłkę.
Źle zabezpieczony karton z charakterystyczną złotą etykietą został uszkodzony i zwrócił uwagę pracowników sortowni. Wezwane na miejsce służby stwierdziły, że z tych elementów można złożyć bombę. A paczka jak to paczka posiada etykietę z danymi odbiorcy, rosyjskiego opozycjonisty. Podczas przesłuchania Igor R. zeznał, że jest przeciwnikiem Władimira Putina, a Polskę, nazywając ją drugim domem, kocha. Powiedział też, że nie wie, co było w przesyłce, bo miał ją jedynie odebrać dla Emila, swojego kolegi. Przedstawił go również jako rosyjskiego opozycjonistę mieszkającego w Polsce. Tu trop się urwał. Opozycjonista Emil właśnie wyjechał do Rosji. Przed wyjazdem przekazał Igorowi, że paczkę na jego nazwisko nada jakaś Ukrainka Krystyna, która właśnie jest w Krakowie. Na pewno na uwagę zasługuje, w jaki sposób legendowano chłopaka. Sztab Aleksija Nawalnego, kontakty z Chodorkowskim, następnie obserwator antyrządowych protestów w Mińsku, gdzie miał zostać zatrzymany i represjonowany. <laughs> Co jak co, ale z takim C V kariera w Bolanda stoi otworem. No, studia z Afriko, uczestnik programu stypendialnego w Katowicach, no i z czasem wyrobiono mu status uchodźcy, czyli dodatkowy socjal. A resztę już znacie. Chłopaka wybudzono po kilku latach do ataku na gazociąg w Sosnowcu i instalację Tauronu, a zdjęcia celów miał w telefonie. Z akt wynika, że termos z bombą idealnie nadawał się do ich zniszczenia. W podstawie miał magnes, więc wystarczyło napełnić go wybuchowym płynem, spiąć kable i przyczepić na metalową rurę. Czyli robi nam się z tego dość specyficzna mieszanka. Chociaż najbardziej wyobraźnię rozpala, przynajmniej moją, herszt grupy i ochrona przez państwo ukraińskie. Otóż czerwona nota Interpolu to międzynarodowe zawiadomienie o poszukiwaniu osoby w celu jej zatrzymania i ekstradycji. W praktyce to sygnał wysyłany wszystkim cywilizowanym krajom, że dany osobnik jest poszukiwany za poważne przestępstwo i jeżeli zostanie zatrzymany, to powinien zostać powiadomiony kraj wnioskujący. Sama nota nie ma jednak mocy nakazu aresztowania. To bardziej taki apel o współpracę, a każde państwo decyduje <laughs> według swojego prawa. No i w tym przypadku, mimo wydania czerwonej noty, Ukraina nie zamierza przekazać Kowalenki stronie polskiej. No i teraz pytanie najważniejsze. Czy strona ukraińska nie wydaje tego osobnika polskiej prokuraturze, bo może, bo tak, bo nas lekceważy? Przecież to nie jest pierwszy raz. Chociażby ciągnąca się sprawa Mamuki K., zwykłego mordercy, czy sabotaż śledztwa w sprawie ataku i jednocześnie prowokacji w Przewodowie.
Czy jednak jest coś na rzeczy i sprawca faktycznie ma powiązania z S B U? Oczywiście to nie musi od razu oznaczać, że zamach planowano na bezpośrednie zlecenie ukraińskich służb. Przecież na wschodzie Europy takie przenikanie wpływów między światem przestępczym, biznesem a służbami nie jest niczym nadzwyczajnym. Może chodziło o porachunki, może chodziło o szantaż. Chyba się tego nie dowiemy. Wystarczy przypomnieć postać Dmitrija Korczyńskiego, który wraz z czynnym żołnierzem Z S U zastanawiał się, co zrobić z polskimi kierowcami ciężarówek blokującymi granicę. Cytując, na pewno jakieś działania niekonwencjonalne, ale póki co za wcześnie, póki co nie można sobie pozwolić na działania porównywalne z tymi na terytorium Rosji.
Браття, ви питаєте, що робити з поляками, які перешкоджають кордону.
Bracia, pytacie, co zrobić z Polakami, którzy blokują granice.
Ну, в усьому світі вводяться якісь зеркальні заходи.
Na całym świecie stosuje się działania odwetowe.
Тобто, якщо ми не можемо провозити свою агропродукцію зараз через Польщу, то, вірогідно, було би потрібно обмежити споживання польської агропродукції в Україні.
Jeśli nie możemy przewozić naszej produkcji rolnej przez Polskę, to prawdopodobnie trzeba ograniczyć spożycie polskiej produkcji rolnej na Ukrainie.
Кажуть, що відсотків двадцять молочної продукції має польське походження в Україні.
Być może nie tylko ta żywność ma polskie pochodzenie na Ukrainie. Chyba należałoby już przestać spożywać tę żywność.
Можливо, не тільки це. Мабуть, треба було би вже припинити споживання цієї молочної продукції. Хоча дуже прикро, адже Польща – це наш надійний тил була до останнього часу.
Choć to bardzo przykre, bo Polska to nasze niezawodne zaplecze.
Поляки дуже добре поставилися до українських біженців, до наших жінок і дітей.
Do niedawna Polacy bardzo dobrze traktowali ukraińskich uchodźców, nasze kobiety i dzieci.
Поляки дуже багато допомагали, але, бачите, ну, боротися цими треба було би якимись, скажімо, неконвенційними засобами, але поки що, на жаль, Україна не може собі дозволити працювати в Польщі так, як вона працює в всередині Російської, Російської Федерації.
Polacy bardzo dużo pomagali. Z tymi należałoby walczyć w jakiś, powiedzmy, niekonwencjonalny sposób, ale na razie, niestety, Ukraina nie może sobie pozwolić na działania w Polsce tak, jak działa wewnątrz Federacji Rosyjskiej.
Tak czy owak, uważam, że skoro sprawca jest chroniony przez ukraiński aparat państwowy, powinniśmy roboczo założyć, że mamy do czynienia z terroryzmem państwowym. Oczywiście do czasu wydania tego osobnika polskiej prokuraturze, co się chyba nie stanie. Tymczasem zapraszam Was na zakładkę wideo. Wejdźcie, sprawdźcie, może Was coś ominęło, może Was coś zainteresuje. Dziękuję wszystkim mecenasom, którzy wspierają ten kanał, ale pamiętajcie, realnym wsparciem jesteście wy wszyscy. Życzę Wam miłego dnia, miłego wieczoru i pozdrawiam Was serdecznie.